Elo widzowie, dzisiaj sobie gramy w Brawl Stars z moim kolegą Kacprem, który gra na moim koncie.
Nie no, siema.
Który gra na moim koncie, a gram na swoim trzecim koncie. Nie, na czwartym. Czwartym, tak.
Czy jesteś chłop jakiś pijany?
Nie, patrz. Tu mam jedno, tu mam i tu mam i tu mam. Zapomniałeś?
Jednym słowem widzowie A. H.
Dobra, to jest mój pierwszy.
O chłop, ty masz już Barleya?
No, dobra, to...
Wow! Masz aż trzy postacie. No nie mogę.
Dobra, widzowie, ja jak sobie wejdę, to to jest moje pierwsze konto, na którym mam czat tekstowy.
Serio?
No, zobacz.
No wiem, że masz, ale serio pierwsza?
No, bo na żadnym nie miałem czatu tekstowego.
Ty jesteś.
Dobra, więc <clears throat> widzowie, więc jak będzie SX Kacper, to mogę...
Więc kończymy odcinek.
Nie, jak będzie SX Kacper, to będę mógł sobie z nim pisać, bo w sumie chciałbym z kimś pisać.
Nie no, żartuję. Ej, mnie nie masz na imię. Na, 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 na.
No, no. Dobra, to cię dodam.
Się rundka rozpoczyna? Ła.
Bo no, ten, no tym, no, jak na starcie są dwie skrzynki? What the hell? A ten z gadżetu użył.
A co?
To jest widzowie mój nowy telefon, dzisiaj go dostałem. Od mojej mamy.
Widzowie, to jest mój nowy telefon, dzisiaj go dostałem. <laughs>
Kacper! Boże!
Jo, ej, patrz jaka siza. Wow. Wow.
Jezu, wyłącz tą sizę.
Spokojnie, jak na wojnie. A wojna?
Nie, a na wojnie nie spokojnie. Bang, bang.
Na wojnie jest spokojnie, ale w Brawlu. Bang, bang.
Znaczy teraz jest, ale zazwyczaj na samym środku jak jest taki milion skrzynek, ej, na samym środku jak jest taki chyba milion skrzynek, to tam jest taka zadyma.
Zadyma.
<laughs>
Zadyma.
Ale nie chodzi mi o mapę zadymę, tylko że taka walka.
Wow, wow. Ej, patrz. Zadyma.
<laughs> Widzowie, szkoda, że nie widzieliście Kacpra, jak teraz tańczył zadyma.
Zadyma.
O,
Zadyma. Zadyma.
no oczywiście dzisiaj może być, wrzucę na mój kanał shortsa.
Więc bądźcie i patrzcie uważnie, żeby nie przegapić żadnego odcinka.
Bądźcie i patrzcie uważnie.
Ważnie. No dobra, to teraz...
Coś? No czemu żeś...
Kurde!
Byku jeden ty.
Dobra, nieważne. Ej, sprawdź, czy mam postać.
Lamusowaty. Na L, co?
Sprawdź, czy ja mam postać.
O kurde.
Bo mam dwójkę, a nie wiem, czy to jest u mnie postać. Nie mów mi, jak będzie 4.
No, nie mówię ci.
No nie ma. Wiem, bo otworzyłem. Kurde. A tu nagle wybierz. No, no, no.
La, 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 la.
Dobra, widzowie, mój cel to dzisiaj wbić Griffa.
A jakiego gry?
Na, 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 na. Bo napisałem please Griff. Tak się nazywam, co nie? To nie please, tylko chciałem napisać...
Plus gry. Sizo, Sizo.
O Jezu, włącz tą Sizę.
Ej, patrz.
Siza, Siza.
Zadyma. Zadyma. Zadyma.
No, widzowie, zrobię shortek.
Zadyma.
Kacper u mnie tańczy zadymę. Okej, Kacper?
No.
Będzie tańczyć zadymę.
Patrzcie.
Ale wymyśl coś, jakiś da, to wymyśl coś naprawdę śmiesznego, bo chciałbym, żeby to było śmieszne. Dobra, gramy.
Nie, to nie było śmieszne. Ej.
No, <laughs> gramy? Dobrze, <laughs> dziękuję.
Chyba tak. Dobra. Nara.
To do fury, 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 ej.
Dobra, idę na zadymę. <laughs> Zadymę.
O, zadyma, o.
Ale wojna, chłopie, to jest taka, że aż ekipa śpiewana jest.
Ekipa, o.
<laughs> O.
Ekipa, o, ekipa.
Ekipa.
Nieważne jaki kraj, jaki kraj.
Jaki kraj?
Polska czy Stany, czy ten sam.
No to teraz trzeba zatańczyć zadyma. Zadyma, zadyma, zadyma. Ej, Paweł, patrzcie, tańczę zadyma. Zadyma, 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 zadyma.
Dobra, widzowie, ja się nie mogę doczekać tego shortsa.
Ja też nie. Ja też nie.
Ej, wróć to do fury, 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 ej.
Prawie spadło. Nie no, za to co trzeba tańczyć za wrzuć to do fury, zadyma, wrzuć to zadyma. Ej, chyba idziemy pograć w piłkę, co?
Dobra. Ale short i odcinek.
No to kończymy odcinek, nagrywamy shorty i idziemy grać w piłkę, tak?
Dobra, no to widzowie, jak słyszeliście Kacpra, to może dzisiaj jeszcze będzie odcinek na moim kanale, więc... Dobra, czekaj, bo muszę plaskacza sprzedać.
<laughs> A ja tańczę za tym, za tym, za tym.
Dobra, więc nie mogę się doczekać shorta, więc shorta, pa. Widzimy się, jak będzie short.
Zadyma, zadyma.